S K P R Świdnica na czarno, drużyna z Piekar Śląskich, pomarańczowe koszulki, niebieskie spodenki. Zaczynamy i od razu gorący apel do Państwa. Pomóżmy dopingiem naszej drużynie.
Po zwycięstwie z drużyną z Tarnowa i remisie z Beniaminkiem z Lublina piłkarze S K P R-u Świdnica po raz pierwszy w tym sezonie starli się z zespołem z ligowej czołówki. Przegrali wyraźnie dwadzieścia trzy dwadzieścia dziewięć, demonstrując w ciągu godziny dwa zupełnie inne oblicza. Na pierwszą połowę w wykonaniu podopiecznych Krzysztofa Terebuna najlepiej byłoby po prostu spuścić zasłonę milczenia. Sześć bramek rzuconych w pół godziny gry to wystarczający komentarz ofensywnych poczynań Szarych Wilków. Goście mieli ich na liczniku aż piętnaście i zanosiło się na pogrom. Szczególnie zły był okres między siedemnastą a dwudziestą czwartą minutą gry, kiedy Olimpia wygrała osiem do zera.
Marcin Smolin.
Szare Wilki pokazały jednak charakter. Mimo prawie beznadziejnej sytuacji wzięły się w garść i od pierwszych minut drugiej połowy rozpoczęły odrabianie strat. Sygnał do ataku dali Kamil Rogaczewski i Ernest Jarosz. Do tego pierwszego doszło kilka piłek odbitych przez Bartłomieja Pawlaka i w trzydziestej siódmej minucie na tablicy wyników było już tylko dwanaście szesnaście. Poddenerwowany takim obrotem sprawy szkoleniowiec gości wziął czas i uspokoił podopiecznych na tyle, że przestali z seriami tracić gole. Mimo ambitnej walki S K P R nie był już w stanie zbliżyć się do rywali na dystans mniejszy niż cztery gole.
Przechwyt Kamila Rogaczewskiego, wielkie brawa, Świdniczanie przy piłce. Przy piłce Olimpia Piekary Śląskie.
I koniec spotkania. dwadzieścia dziewięć dwadzieścia trzy, zwycięstwo Olimpii Piekary Śląskie.